Powiedz mi, powiedz, co byś chciała. Cuda ja czy nie, cuda moja mała. Martwe zamieniam w żywe, zgasłe w płonącą grzywę. Powiedz mi, co byś chciała.
Dobra.
Jeśli chcesz, chcesz jeszcze więcej, wezmę ja ciebie, wezmę cię na ręce. W góry uniosę dzikie, zaprzęg latawców skrzyknę. Jeśli chcesz jeszcze wyżej. Na błękicie jest polana, dwa obłoki to hosanna, jeden chłopak, drugi panna. Powiedz mi, powiedz, co byś chciała. Cuda ja czy nie, cuda moja mała. Chęć masz na lody może, albo na młode zboże. Wszystko dla ciebie zrobię, mój ty mały, wielki Boże. Na błękicie jest polana, dwa obłoki to hosanna, jeden chłopak, drugi panna. Jeden chłopak, drugi panna.